Dlaczego Kraków? Przeprowadzić się do Krakowa? Ta decyzja nie do końca była nasza. Ja zawsze chciałam mieszkać nad morzem, dlatego byłam nastawiona, by pojechać do Gdańska. Tam nawet wybrałam sobie szkołę wyższą dla studia. Ale życie przynosi swoje korekty. Decydującym czynnikiem stało znalezienie pracy dla Olecha w pobliżu Krakowa. Ironia jest w tym, że po przyjeździe do Krakowa dowiedzieliśmy się, że pracodawca już nie potrzebuje pracowników i byliśmy zmuszeni szukać pracy od nowa. Ale chyba taki był nasz los – okazać się w Krakowie. Tak musiało się stać, że trafiliśmy jednak do Krakowa. I całym sercem polubiliśmy to miasto. Przed Polską ja mieszkałam 4 lata w Kijowie i wiedziałam na 100%, że nie chcę mieszkać w stolicy. <laughs> Wystarczy parę razy w godzinę szczytu przejechać się w metrze jak śledzik w słoiku, albo stać godzinę w korku, żeby wszystkie inne zalety tego miasta zeszły na drugi plan. Tak, megapolisy mają dużo zalet i dają wiele możliwości, bodajże wyższe zarobki. Ale to się wiąże również z niektórymi trudnościami zamieszkania w stolicy. Nie wszyscy są przyzwyczajeni do szybkiego tempa życia, które dyktuje duże miasto, zwłaszcza dla osób, które wyrosły na cichej, rozluźnionej wsi, jak my. Dla mnie stolica kojarzy się z takim miejscem, gdzie ludzie się śpieszą, biegną do sukcesu w gęszczu betonowej dżungli. Tak, oczywiście Kraków też nie jest małym miastem. 780 tysięcy mieszkańców. Gęstość populacji 2,5 tysiąca mieszkańców na kilometr kwadratowy. Dla porównania w Warszawie ta liczba wynosi 3,5 tysiąca mieszkańców, prawie tyle, ile w Kijowie. A to znaczy, że w Krakowie jest bardziej przestronnie. Ktoś może zauważyć, że w Krakowie dużo turystów, ale turyści nie przyspieszają tempo miasta. Nawet odwrotnie, zwalniają go. Chociaż jeśli mieszkasz w okolicach centrum miasta, to chyba też nie trudno zauważyć niektóre wady takiego sąsiedztwa obok wiecznych imprez i święta życia. Ale centrum to serce każdego miasta i tam zawsze coś się dzieje. Kraków łączy w sobie komfort miasta i zmierzone życie, nowoczesność i przyszłość tu w tandemie. Duch historii unosi się w powietrzu. Czasami wystarczy tylko podnieść głowę, żeby zobaczyć niepowtarzalne sztuki dzieła. Każdy tu znajdzie coś dla siebie.
O rozwiniętej infrastrukturze nie muszę wspominać. Wszystko dostępne tuż za progiem. Ale najważniejsze to ludzie, którzy umieją cieszyć się życiem. No przynajmniej mam takie wrażenie. I ta ich pozytywna energia jest zakaźna. Dlaczego Kraków? Bo to miasto, w którym czuję się u siebie w domu, gdzie komfortowo, przytulnie. Bo to miasto, które pozwala maksymalnie wyczuć smak życia.